No, dzień dobry widzowie, w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w tryb, który gra naprawdę bardzo dużo osób ostatnio. Aktualnie nagrywamy ten odcinek o 1:37, a ludzi jest 100 tysięcy na tym trybie, dlatego widzowie, jeśli będziecie chcieli więcej odcinków tego typu, z tego oczywiście trybu, to zostawcie oczywiście lajka, zostawcie suba z dzwonem, no i generalnie dzisiaj wydamy sobie też dużo bobuksów. Maraton z Brookhaven. Zostaw lajka oraz subika z dzwonem, jeśli chcesz dostawać powiadomienia o każdym codziennym filmie, który jest wrzucany o 13:15. Ponadto na grupie Rury Yoshiego, link w opisie jak coś widzowie, więc wejdźcie sobie, rozwincie opis i tam macie link do grupy. O. Macie nowy drop ciuszków do kupienia za nawet 10 robuxów, więc no patrz, jaka ładna koszulka, no 10 robuxów kosztuje, weź se kup. No jeśli coś kupisz i założysz, masz szansę wystąpić u mnie na odcinku. Ponadto wygrać chociażby 2000 robuxów. Więc serio, kup sobie cokolwiek, zapraszam na grupkę, zapraszam do oglądania i jeszcze raz przypominam o subie z dzwonem, bo chciałbym 50 tysięcy na tym kanale do końca wakacji. Dziękuję widzowie, jesteście najlepsi, lecimy. Jest Puzon, są widzowie, w sensie na razie tylko jeden widz przyszedł, bo nie spał, stwierdził, kurde, mama mnie nie złapie, to będę grał z nimi.
Buksy.
No słuchajcie, na czym polega ten tryb? Bo ja już sobie tutaj troszeczkę pograłem w ten tryb, generalnie chciałem go przetestować, więc grałem w niego około 3 godziny, zanim nagrałem w ogóle ten odcinek. To jest taki typowy kliker, jak widzicie widzowie, tutaj teraz nasze postacie po prostu biją sobie takiego małego bossa, no i zdobywamy pieniążki. Pieniążki wydajemy na przykład na przejście do kolejnej mapy i na przykład, ja teraz pokażę tutaj, ta mapa, na której teraz w tym momencie się znajdujemy, to jest mapa numer 3. I teraz na przykład zdobyłem sobie pieniążki, żeby po prostu wejść na mapę numer 4, więc sobie tu najzwyczajniej w świecie wejdziemy, żeby dostać lepsze postacie, żeby po prostu odblokować lepsze bossy i tak dalej, i tak dalej. No i kurczę, widzowie, słuchajcie, jakby tutaj jest bardzo drogi item shop, w sensie legitnie, Puzon, spójrz sobie, jakie drogie tu są rzeczy wszystkie.
Bardzo w cholerę drogie.
Strasznie drogie, dlatego widzowie, słuchajcie, ja wiem, że nie biję, ale kupiłem sobie autoklikera, widzowie, za 90 bobuksów już ogólnie.
Ej, ale ty nie bijesz w ogóle.
No i teraz tak, ogólnie, widzowie, słuchajcie, zróbmy coś takiego. 5000 lajków zostawiacie pod tym filmem i 1000 komentarzy o treści kup to. Ja kupuję tego Goku, który kosztuje 1500 bobuksów, ma dużo damage'a i tak dalej, więc zróbcie to, widzowie. A ja sobie na samym początku już kupię jakieś rzeczy tutaj w item shopie, bo stary, mamy tutaj na przykład coś takiego jak, o, przyciąganie na przykład. I teraz ten magnes nam daje coś takiego, że my sobie możemy stać i on będzie przyciągał po prostu pieniążki tutaj nam zewsząd. Czyli na przykład ktoś nawala, a ja nie będę bił, to i tak będę przyciągał jego pieniądze, więc widzowie, stonks. Ogólnie też jest coś takiego jak Pirate Star i na każdej mapie jest po prostu taka gwiazdka i w tej gwiazdce mamy różne postacie, na przykład widzicie 40% na common, common, tutaj mamy rare, czyli po prostu coraz to lepsze, więc otwórzmy sobie na przykład taką jedną gwiazdkę. Patrzcie, teraz dostaliśmy taką postać, to jest z One Piece'a na przykład, co nie? Teraz wydajemy sobie kolejne 10 tysięcy i teraz rare dostaliśmy. I dźwięk Facebooka, przepraszam widzowie, no ale niestety jestem jeszcze takim starym człowiekiem, że no ja bym wybaczył właśnie.
Ja bym ci wybaczył.
I teraz tak, patrzcie, mamy tutaj nasze postacie, co nie? I teraz byśmy mogli sobie zrobić unequip, no bo mamy tutaj equip 3 na 3, ale wiecie co widzowie, zobaczyłem w item shopie? Zobaczyłem możliwość zrobienia sobie większej ilości slotów na postacie, co bardzo mi się spodobało tak swoją drogą. Dlatego na przykład w tym momencie Gdzie to jest? Bo ja chcę większą ilość postaci tutaj dostać. O, Extra Equip. Jak widzicie, widzowie, Equip 5 Fighters instead of just 3, czyli po prostu możemy 5 wyekwipować zamiast po prostu trzech, bo my nie chcemy być takimi basicami, widzowie, my chcemy być totalnymi kozakami w tym trybie i to jest mój, no to jest mój goal, to jest mój goal po prostu, żeby to zrobić, więc ekwipujemy sobie po prostu te najnowsze jednostki, które dostaliśmy, no i możemy tutaj najzwyczajniej w świecie sobie klikać. Widzicie, oni nawalają, oni tutaj ładują takie paski, co nie? Oni mają takie paski, te paski się im ładują i te paski to są po prostu skille, więc w momencie, kiedy komuś się, o, widzicie, w momencie, kiedy komuś się naładuje coś takiego, no to bije takie dipsy potężne, ale patrzcie, tutaj mamy też misję do wzięcia na przykład.
Kurde. No i trzeba tych main zwalać.
Trzeba tych marynarzy walić na łeb. Patrzcie, widzowie, zobaczcie, tutaj może mi się uda. O, patrzcie, tutaj takie, no niezbyt te skille są tych postaci.
Ty, ale jest już duży!
O, jest duży, dobra, przerwa, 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 nawalamy dużego.
Przerwa!
No i generalnie, widzowie, właśnie tak to wygląda. A chłop napisał gwiazdka, gwiazdka, gwiazdka na bossa. To nie wiem, czy on napisał, żebyśmy szli na przykład, czy byśmy bili.
Gwiazdkujcie nam tego bossa!
Gwiazdkujcie tego bossa, to napiszę dla widza tutaj. To dawaj, zabijemy go, go. No nie, no niech widz pomoże, bo ten widz, on jest kozakiem w ogóle. Trafiliśmy na kozak widza, no, napisał. Tutaj kolejna osoba wbiła. W ogóle, widzowie, mamy tutaj coś takiego jak Yonko Star i to kosztuje 200 robuxów. Ja mam zamiar kupić teraz takie 3, więc kupmy sobie w takim razie.
O ty jesteś nienormalny, Filipku.
No ja wiem, bo ja chcę być totalnym kozakiem. Wow, aha.
Ile to ma dipsa? Powiedz mi po prostu, no walnij mi w ryj.
Dobra, dobrze, i to ja już ci mówię w takim razie. Uwaga, to ma dipsa 1000.
A, no to miło.
A to i tak jest dużo. No i walnijmy sobie po prostu tutaj jeszcze dwie te postacie. Zobaczmy w takim razie, co dostaniemy. Dostaliśmy znowu speciala. Special, no to jest 60%, więc... A nie! Ten jest 25%, więc dostaliśmy jeszcze lepszego. No i zobaczmy w takim razie, czy dostaniemy jakąś inną jednostkę. Uwaga, cyk! No i dostaliśmy znowu takiego, no nie wiem, wygląda jak Jack Sparrow, ale to nie jest Jack Sparrow na pewno, więc... No niestety, widzowie, wiesz co, ja się wciągnąłem w to, czekaj, ja jeszcze jeden los kupię tutaj. Dobra, jeszcze jedno, widzowie. Musimy, jeszcze raz otwieramy. Cyk, uwaga! No i dostaliśmy tego samego. No nie, no ja myślałem, że coś lepszego dostaniemy.
Ale możesz go sfuzować, sfuzuj go.
Sfuzować mogę? Kurde, ile ja ich mam w ogóle? Czekaj, mogę zrobić fuse?
Czemu ty bossa nie bijesz, jak ty masz takie kozak postaci?
Dobra, ale poczekaj, gdzie jest boss? Tu, chodź na...
No.
Słuchajcie, widzowie, bo na końcu mapy zawsze jest boss, taki potężny. On jest takim totalnym kozakiem zawsze, w sensie, jak macie mapę, na mapie macie jednostki takie słabe, macie po prostu takiego mini bossika i... Tu jest Greybeard! To jest Greybeard z tego trybu Tower Defense, który gramy.
O, ja dupia. To czy my chcemy go bić na pewno?
No... Chcemy go bić, bo generalnie, widzowie, to jest tak, że tu są postacie w ogóle z tego Tower Defense, w którego my gramy, więc mi się to bardzo podoba.
<chuckles> A jak falę puści?
Widzę, że tutaj bije z widzem, no...
Czemu on bije tyle obrażeń?
W sensie jakby...
Okej. O, co? 50 tysięcy. Widzowie, powiem wam tak, generalnie widzowie, chciałem wam powiedzieć tak, no właśnie, dziękuję dla ciebie, Puzu.
Aha, dobra, pocałuj mnie w dupę. Ja nic nie dostałem.
Po pierwsze, widzowie, patrzcie, jaka ładna koszulka na grupie Rury Yoshiego możecie tego kupić. A druga sprawa to jest taka, że 50 tysięcy, które my dostaliśmy w tym momencie, ja wcześniej zdobywałem przez około 30 minut. W sensie serio, kampiłem na 50 tysięcy około 30 minut, a w tym momencie, aha, 80 tysięcy. Aha!
25 he.
Aha!
Ja mam boosty odpalone, więc...
No, ja też mam boosty, ale czekaj, czy...
Ej, patrz, jaki jest szybki tego!
Ja wiem! To jest niesamowite, co tu się dzieje. Czekaj, a czy możemy?
Ej, kochać tego widza, co nam tutaj kieruje.
No, kochać tego widza, kochać tego widza. Za 29 robuxów możemy kupić sprint. Kupmy sobie sprinta, bo to może zawsze nam coś da. Tutaj mamy radar, teleport, okej, teleport access za 50 robuxów. Kupmy to, widzowie, nie ma problemu, jakby wy już mnie znacie z tego, że ja wydaję robuxy po prostu na te wszystkie tryby, więc no niech tak zostanie, nie, mi się to podoba, mi się podoba.
Ile byś chciał lajków pod tym filmem?
No mówię, jak będzie 5 koła, to kupuję tego Goku, co nie?
Dobra, jak będzie 6 koła, wypierdzielam też robuxy i kończymy ten tryb we dwójkę u ciebie.
Dobra, nie, dobra, widzowie, to dupnijcie lajka.
6 koła lajków, wypierdzielamy również robuxy, nagramy fulla do ciebie, kończymy ten tryb i ciśniemy bekę znowu.
Dobrze, a widzowie, powiem tak, jeśli pod tym filmem będzie 8000 lajków, to wywalam na ten tryb 10 tysięcy bobuksów w jeden film. Więc zostawiajcie lajka teraz, legitnie.
<laughs>
Jeśli będzie 8000 lajków, no i powiedzmy 2000 komentarzy o treści zrób to Filipku, no to wywalam 10 tysięcy robuxów na ten tryb.
To ja piątkę.
No, czyli łącznie 15 tysięcy, dlatego widzowie zostawcie lajka w tym momencie. Dziękuję serdecznie. A my tymczasem mamy 400 tysięcy, półtora bańki potrzeba, żeby przejść na kolejną mapę. Ja jestem ciekawy, czy mi się w ogóle opłacało kupić tych wariatów tutaj, chociaż oni nawalają mocno, więc po prostu szybciej zdobywam sobie teraz to wszystko, nie?
Więcej zdobywasz kasy niż ja, o wiele. A to dlatego, że ile masz DPS-a, jak oni biją?
Tak, no. Wiesz co, czekaj, bo teraz, no czy teraz mi tak wchodzi, tutaj mamy DPS-a, widzowie. 8, 11, 20, 30, 40, 30 tysięcy mam, no.
To ja mam 4 klocki, a lecę na autoklikerze na <laughs> oszukanym.
No szukany, bo tu kupić można za robuxy.
<laughs> Można, ale on wolniej klika po prostu.
Ten tryb i na telefon idealny. Jeszcze autoklikara kupujesz, naciskasz 5 razy na bossa i ci biją. Wiadomo, my teraz go szybko zabijamy, ale dlatego, bo mamy turbo widza tutaj po prostu, który jest totalnym kozakiem i on po prostu wszystko czyści, co nie?
No. Ej, dobra, ja muszę spać na spawna szybko.
Aha.
Na mega sprincie, bo mam ostatnią minutę 30 boosta na lag, a mam 180 tysięcy do walenia.
Aha.
I muszę to walić jak najszybciej.
O kurde. Aha, bo ty nie masz postaci tutaj odblokowanych na tą mapę, żeby bić więcej. Dobra.
Znaczy, jakichś zarąbistych nie mam. A właśnie jakieś 3 epiki by się przydały, co nie?
Napiszę tutaj dla widza, że zaraz lecimy na next mapkę, losuję postacie i wracamy Puzonowi pomagać. I tutaj taką ładną minkę. I właśnie widzowie, bo widzicie?
No i ja proszę o lajka, bo Filipek kochany.
No to prawda, ale właśnie to jest mega spoko, widzowie, że jakby na naszej grupie już jest 8 koła osób, co nie? Jakby spoko, mega.
I te schodzą te rzeczy i tak dalej. I to jest mega fajne, że na przykład jest noc i tak dalej i ja mogę sobie napisać i piszę dla widzów, że o, wbijajcie i przychodzą takie totalne kozaki, nie? W sensie takie, że grają w te tryby i tak dalej. W ogóle napiszcie też w komentarzu, widzowie, czy graliście kiedyś w ten tryb, bo jakby mówię, jest godzina, no zaraz druga w nocy, co nie? I w to gra legitnie 100 tysięcy osób. Ja jestem serio zdziwiony, jestem turbo zdziwiony, dlaczego aż tyle ludzi w to gra, co nie? Więc jakby, no. Hej, ja mogę na kolejną mapę przejść. Ja wchodzę na kolejną mapę, stary. Zaraz do ciebie wrócę.
Dawaj, leć, leć, spokojnie, ja sobie pofarmię tutaj.
Let's go, widzowie. U, jak to ładnie. To wygląda jak pierwsza mapa w ogóle, widzowie. Tak, taki... Ej, legitnie, to wygląda jak pierwsza mapa. I tutaj, widzowie, jednostki mamy już za 50 koła, więc jakby trochę kosztują, ale za bossa nam wypadło... No, trochę nam wypadło, więc zaraz zobaczymy sobie tak. Tutaj macie takie procenty szans. Najłatwiej będzie sprawdzić na tych w sumie legendarnych i mythicalach, co nie? Tutaj mamy 0,27%, a tutaj 0,01. Dobra, kupmy za robuxy w takim razie ten nasz booster i zobaczymy, widzowie, jak to będzie wyglądać, bo ja naprawdę jestem mega ciekawy, czy opłaci się wydać 2000 robuxów. Walnijmy tego bossa, walnijmy tego bossa i podejdźmy tutaj. Ej, zwiększyło się, no szczerze, widzowie, liczyłem, że trochę więcej mi to da możliwości. Zwiększyło się to rzeczywiście.
Aż tak do dupy.
Na przykład Mythical z 0,011 zmienił się na 0,025.
Mhm.
No nie wiem, widzowie, czy to jest waste według was? Możecie mi napisać? Nie, dobra, słuchajcie, kupujemy w takim razie. Klikamy sobie E i zobaczmy, jakie postacie dostaliśmy. Tutaj Commona dostaliśmy 40 level, no.
Ej, wiesz, co mnie boli? Boli mnie strasznie, że tutaj nie jest w ogóle zrobiony jakby... Tych boostów nie możesz kupić.
No, to jest słabe, to jest słabe.
Możesz tylko dostać z kodów.
No ale to wiesz, może właśnie o to chodzi. No nie, no ja dostaję commony cały czas takie same. Czyli najgorsze postacie. No i znowu, no i dziękuję dla tego pana. Dobra, jeszcze możemy dwa razy to użyć. Widzowie, ja wydaję tyle robuxów, a Dobra, nie, to jest jakieś... To są jakieś żarty. Jest mi przykro trochę, tak szczerze, bo liczyłem, że wydanie 2000 robuxów da trochę więcej, tak szczerze. Ja nie wiem, widzowie, naprawdę, jest mi giga przykro w tym momencie. Zobaczmy, co mamy do kupienia jeszcze za te robuxy, bo jakby wydajemy cały czas pieniądzorki tutaj. Tutaj mamy Best Girl i ona daje, ma 2000 dipsa. Czy mamy jeszcze 600 robuxów, żeby tutaj coś zdziałać, widzowie? Zobaczmy. Mamy 600 robuxów, dobra. Kupię jeszcze tą postać, widzowie, przetestujemy sobie ją i zobaczymy po prostu. I ja w następnym odcinku, jak dobijecie te lajki, to ja kupię tego Goku. Legitnie. Ja wezmę i ja go kupię. Tylko zostawcie te lajki, ok?
Nie, współczuję ci bardzo. I tak siedzę i słucham i jest tak głupio się odezwać. Filipek stracił pieniążki.
No, o, mamy tą czarodziejkę, okej, uwaga, walnijmy w takim razie. Widz się śmieje z nas, bo wydaliśmy znowu robuxy. I zobaczmy, jak bije ta Best Girl. Ona tutaj zaraz będzie miała pasek naładowany. No i zobaczymy, czy jakoś dupnie mocno, czy coś. Przekonajmy się, widzowie. Uwaga, cyk.
Utala! To, oj, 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 jak to dupło! Jak to dupło, widzowie! Ja cały ekran, ja nie spodziewałem się takiego efektu w ogóle, że taki będzie. I w ogóle cały serwer widzami wypełniliśmy, nie żeby coś. Bardzo fajnie, że jakby o 2 w nocy, o 1:57, widzowie, proszę, żeby na spawna poszedł. W ogóle, widzowie...
O ja cię ciula.
Ja ci... Oj, ile ja dostałem pieniędzy za to?
Filipku, ty masz 640 tysięcy po sekundzie, co się stało?
Nie wiem, nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia.
Filipku.
Czekaj, czy naprawdę kolejna mapa jest za 25 baniek? Nie, to nie jest możliwe, widzowie, żeby była za 25 baniek.
Możliwe. No drogie są te mapy, co sobie myślisz?
Nie. Nie, no ale że aż tak? Dobra, czekaj, idę zobaczyć, stary, za ile jest ta kolejna mapa i się rozpłakać przy okazji, bo coś czuję, że... Czekaj, weźmiemy sobie w ogóle misję, widzowie, od tej baby tutaj. 7,5 bańki kolejna mapka, okej.
Dobra, 30, uwaga, jaka jest nagroda za taką długą misję?
7,5, dobra. Słuchaj, taktyka jest taka. Słuchaj, lecę, nabijam kolejną mapę, kupuję na niej postacie i lecę ci pomagać już całkowicie po odcinku, widzowie. Już całkowicie po odcineczku, żeby wam nie pokazywać, bo i tak ten odcinek pewnie trwa długo. <laughs> Jakby nie było, jest bardzo fajnie. Tutaj sobie szybko bliczka walniemy. A i widzowie, ja bym chciał powiedzieć wam tyle, że to, że wy sobie wpiszecie jakby ten kod i tak dalej, to wam nic nie daje, co nie? Co nie jakby just saying, to wam nic legitnie nie daje, bo to jest jednorazowy kod, który znika dosłownie po sekundzie, więc przestańcie kombinować, bo to wam nic nie daje.
<laughs>
Ja wiem, że wy jesteście takie cebulaki, jesteście i o,
To jest mój przyjaciel!
jest i on.
Mateusz, wydałem 400 zł! Filipku, znowu? Tak, znowu.
No i dzień dobry.
<laughs>
I gdzie są te boosty? Czemu ja ich nie mam? A, ownet. No to dziękuję, to już posiadam, ale chyba...
Ale to są lifetime, to są lifetime.
A, czyli po prostu się nie pokazują.
Tak, na zawsze, dostajesz razy dwa kasę.
Napiszę, jak coś, wydałem kolejne 1000 robux. Ej, mega, mega się wkręciłem w ten tryb, tak szczerze.
<laughs>
W sensie...
Dobry jest, mega dobry jest, wciągający, po prostu dobrze zrobiony.
No jest...
Więc jeżeli będziecie chcieli więcej, zostawcie łapki, to ja też będę dobry.
Zobaczmy, ile, co dostaniemy teraz za to, bo no nie, no ja jestem ciekawy. Ja jestem legitnie, totalnie turbo ciekawy, co i ile wpadnie za tego bosika. Ile wpadnie, uwaga. I 700 koła. Czyli widzowie, wystarczy zabijemy go 10 razy i kolejną mapę będziemy mieli, ale jako że już mamy połowę tego, to jakby wystarczy, że go zabijemy jeszcze 5 razy i będziemy mieli dostęp do kolejnej mapy.
A.
Co za tym idzie, będziemy mogli kupić lepsze postacie i przy okazji później pójść i Puzonowi po prostu we wszystkim pomóc. Nie wiem, widzowie, mi się wydaje, że to jest naprawdę cudownie się wszystko ułożyło. Naprawdę to jest wspaniałe, że macie takich twórców, którzy wydają robuxy i testują wam te tryby, bo zauważyłem, że w Polsce jest bardzo mało twórców Robloxa, którzy ogrywają takie tryby, po prostu w które gracie wy, widzowie, którzy wydają tyle robuxów, co nie? Jakby serio, jest strasznie mało ludzi. Wszyscy wiecie, Brookhaven jakiś i tak dalej, czy jakiś...
A to akurat prawda, no.
To akurat prawda.
Jezu, ten biedny majonez, który gra w to już pewnie tydzień i ma te 70 milionów, żeby pomóc Filipkowi, a Filipek go dogoni.
No. No w sumie to zaraz będę chyba na tej samej mapie co ten chłop, co nie? Więc jakby. No, dziękujemy dla właśnie Robuxów, że tak można zrobić. Dobra, jakby mnie zastanawia jedna rzecz, co nie? Bo tutaj jest taka postać, Dark się nazywa i ona ma taką, no taka jest brązowa, co nie? Ona kosztuje tylko 250 robuxów. Ja bym ją stestował, sprawdził, czy jest.
Ja bym nie testował, ja bym nie testował.
Nie, dobra, to zobaczymy na kolejnej mapie. Może będą postacie za Robuxy na kolejnej mapie i sobie kupimy. Nie no, widzowie, to nie można tak wydawać tyle pieniędzy. Ja muszę na odcinki kolejne trzymać. Ale w ogóle ciężko nam będzie ten tryb zmaksować, bo tych map jest dużo i cały czas jest ich coraz więcej, bo cały czas są aktualizacje w ogóle tutaj w tym trybie, co nie? Jakby
No, to będzie problem mega duży.
to będzie duży problem.
Ale do zrobienia.
Do zrobienia, do zrobienia. W sensie, będziemy grać cały czas tak samo jak Tower Defense'a, co nie? Next to trudny boss jest Colossal Titan. O, dobra, czyli Tytana będziemy bić, okej. Damy radę, wariacie. Takie właśnie nocne granko z widzem, normalnie. I z Puzonikiem wspaniałe. Dobra, ale powiem ci, że tyle mi hajsu wpada teraz, w sensie serio, jakby legitnie wpada mi turbo dużo pieniążków teraz, ale te efekty to aż Robloxa, no może nie, że lagują, ale no trochę są, wiecie, takie zobowiązujące.
Fajnie się gra, naprawdę.
Dobra, uwaga, dobijamy, widzowie, i lecimy na kolejną mapę zaraz. Ej, szczerze mega się jaram tą kolejną mapą, bo mam takie, że wiesz, że teraz nie zrobiłem sobie nowych jednostek, co nie? I to będzie taki giga przeskok.
Giga przeskok, no, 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 no.
Jazda, let's go, let's go, lecimy w takim razie nowa mapa. Lecimy, uwaga, World City. Lecimy, widzowie, let's go. Oho. No widzę, że tutaj motyw z Ataku Tytanów chyba. Tak. Tutaj mamy postać właśnie z Ataku Tytanów. No i mamy tutaj małych tytanów, jakby. Opancerzony tytan tutaj jest. O kurde.
Oj, oj, oj.
Dobra, bijemy hopa, ty.
Powodzenia, Filipku.
Dobra, i mamy. Ej, stary, mogę zarolować jedną jednostkę sobie tutaj za 250 koła, by the way. Zobaczmy w takim razie. I dostałem po prostu Erena. Aha, 2,5 bije. No to dziękujemy właśnie dla niego.
Ale to jest common.
To jest common i on bije aktualnie więcej niż po prostu te moje jednostki, więc jakby, no jest okej, nie? I dostałem bańkę.
Ale nie, myślę, że jak ktoś jest zainteresowany anime, to na pewno obejrzał, no bo to jest takie jedno z tych podstawowych, co nie?
No, pewnie tak. No, no, no.
Masz Sword Art Online, Death Note i właśnie masz Attack on Titan.
Tak, dokładnie.
To takie anime, które są takimi, no musisz.
Kurde, powiem ci, że kusi mnie, żeby lecieć w kolejnego, co nie? Ale dobra, czekaj. Najpierw kupimy sobie nowe jednostki. O, rare dostałem! Jezu, to jak ona się nazywa? To nie jest Sasha chyba, to nie jest chyba Sasha. Kurde, już zapomniałem nazwy postaci. Dobra, dostaliśmy znowu Erena. Zobaczmy w takim razie dalej. A nie, to nie była. O, kurde, ja zapomniałem już nazwy tych postaci, kurde.
To nic, słuchaj.
To nic, widzowie, nie obrażajcie się na mnie, jeśli zapomniałem.
Przypomnę ci w komentarzach.
Normalnie, widzowie, przypomnijcie mi w komentarzu.
Opierdzielem od razu.
No i dziękuję dla was właśnie za to. Tutaj dajemy unequip. 4,5 1000 damage, okej, dziękuję. To nie była Sasza, to była ta babka, która się zamieniała właśnie w tego biegającego tytana. Kurde bele, no ona dubia potężnie, ale w ogóle to jest tyle tych efektów teraz, widzowie, że legitnie ten tryb, no trochę może lagować, co nie? W sensie jakby, no trochę może, po prostu trochę może.
A co, brakuje ci? I w ogóle.
W sensie, nie, tam,
Ale a, ty masz tam swoje, no tak. Ty masz tam swoje, <laughs> ciekawsze efekty.
tutaj to się dzieje trochę, tutaj to się dzieje trochę. Zróbmy tak, Eren, tutaj dajmy unequip znowu. Dupnijmy jeszcze raz Eren i w tym momencie, widzowie, mamy full Erenów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I teraz będą co chwilę tytany wychodzić. Walimy sobie jeszcze kolejne tutaj jednostki. I uwaga, cyk. Erenik wpadł. Cyk. Znowu ten chłop, co kurde jest zły, niedobry i wychowywał Levi'a. O, epika! Dostałem tego! O, bo, jak on się nazywał? O nie, czemu ja zapominam nazwy postaci, jak już nie oglądam?
Ale gry tu robisz, Filip.
Erwin, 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 Erwin.
Dobra, i powiedz mi jego damage.
Zaraz ci powiem, on jest fioletowy w ogóle, stary. Powiem tak, on bije 11!
Ja pierdzielę, Fifi.
Jest bardzo fajnie. Co by nie było, jest bardzo fajnie, widzowie. Bardzo mi się podoba.
No, jest bardzo miło chyba, co?
Jest bardzo miło, jest przemiło bardzo. To jakby bardzo mi się podoba. Dobra, 2 minutki 45. Zobaczymy, ile za kolosala dostajemy na tych wszystkich boostach.
Stary, słuchaj tego, te questy, co nie?
No.
To jest fabułka. I ja właśnie nie dostałem nic, dopóki nie zabiję teraz marynarzy drugiego poziomu. Pewnie potem kolejnych i potem dopiero ostatniego bossa i dopiero nagroda.
Okej. Co się stało w ogóle? Ta gwardia wykręca tego kolosala. Nie no, powiem tak, widzowie, nie wiem, ile go będziemy bić, no ale tutaj mamy timer. Myślę, że trochę go po prostu pobijemy sobie. To jest, wiesz jaki moment? To jest moment na to, żeby zabić tego kolosusa. My już go bijemy, stary, prawie 2 minuty. Nie no, 1,5 minuty i my mu zbiliśmy 25% HP. On jest za mocny.
Ja dubia.
Dobra, ile jeszcze? 30. Jak to długo leci, to jest masakra. I nie wiem, on to, widzowie, naprawdę. Ja jestem ciekawy, ile ja pieniędzy za niego dostanę, bo jak not worth to będzie, to ja nie wiem wtedy. W ogóle DPS moich postaci w tym momencie, nie? No, do 60 koła nawet wjeżdża.
O kurde, to mega ładnie.
Bardzo fajnie. Ile masz HP teraz, wariacie? 10. Ostatnia dycha, widzowie. Ostatnia dycha. Mi się to bardzo podoba. Bardzo mi się podoba. Trzy bańki, trzy bańki. Uwaga. Mam 1 300 000 tylko. I patrzymy, patrzymy. 1 300 000. Uwaga. 5, 4, 3, 2, 1. Trzy bańki. Szczerze, liczyłem.
A, trzy bańki! Ja myślę, bo majonez za źle dostał. On dostał 25, bo on więcej damage'a zrobił.
Ech.
Musisz więcej damage'a, Filipku. Musisz przypakować na ten odcinek po prostu.
No, też mi się tak wydaje. Dobra, ja powiem tak, zostawiam tutaj nabicie tego i tutaj, widzowie, zrobimy coś takiego, że let's go. Auto, jak sobie nacisnę, to po prostu mi się automatycznie będzie kupować. Kupmy sobie parę jednostek. Dostaliśmy commona. Następne to jest, uwaga, znowu commonik. Następna jednostka to, uwaga, commonik. Następna jednostka to, uwaga, commonik. <laughs> Commonik. Ale dobra, to jakby ja się nie łamię. Mamy jeszcze 15 roli, więc jest okej. O, Rera dostaliśmy, bardzo fajnie, zamienię sobie z komonikiem. I chyba to będą dwa ostatnie. Common i uwaga.
Come on. No więc właśnie.
Ajajaj.
I tak nie jest źle. I tak nie jest źle. No więc słuchajcie, widzowie, myślę, że to by było na tyle. Dziękuję wam serdecznie, bo w sumie, no, <laughs> trochę trwał ten film, więc jakby myślę, że bardzo, bardzo, co by nie było, jest bardzo fajnie. No i dziękuję serdecznie za obejrzenie materiału. Wbijajcie do Puzona, wbijajcie na grupę Róży, jeszcze trzymajcie się. Nara.